Dzień dobry, witam wszystkie rybki na moim kanale. Przedstawiam dla rybek czytanie z kart Tarota na miesiąc luty. To czytanie będzie ogólne i może nie rezonować z Państwem, ale z niektórymi rybkami może rezonować, więc proszę wybrać sobie te części czytania, które będą zgadzały się z Państwa odczuciami. Więc co tutaj widzimy na miesiąc luty dla rybek? Miesiąc luty będzie dla rybek miesiącem niestety trudnym, ponieważ nastąpią gwałtowne, mogą nastąpić gwałtowne zmiany, których rybki się nie spodziewały. Z czego te zmiany będą wynikały? Te zmiany będą wynikały, ale to są... Oczywiście te y, y, sytuacje mogą wydarzyć się pewnym rybkom, a do pewnych, y, ale nie wszystkim. Czyli tutaj w tym czytaniu y, opowiem Państwu różne scenariusze, bo karty można interpretować na różne sposoby i mamy wiele osób spod znaku ryb. Więc to dla niektórych rybek będzie to miesiąc bardzo trudny, ponieważ nastąpią gwałtowne zmiany. Będą one wynikały z tego, że pewne sprawy zaczną się walić. One zawalą się dlatego, że były budowane na niestabilnym gruncie, być może były budowane na kłamstwach. Rybki być może też wchodziły w różowych okularach i w lutym nastąpi to, że te różowe okulary spadną im z nosa i po prostu nastąpią gwałtowne zmiany. I w związku z tym rybki będą w takim nastroju bardzo, mogą być w bardzo depresyjnym nastroju. Mogą być mm, bezsenne noce, wyolbrzymianie problemów i pisanie najgorszych scenariuszy w głowach. Ale to jest oczywiście niewskazane. Mm, no, rybki będą też w takim nastroju melancholijnym, płaczliwym, depresyjnym, niestety. To im będzie tak mocno w głowie siedzieć. To jest taki ogólna, może ogólne samopoczucie rybek w tym miesiącu lutym. Co jeszcze? W lutym rybki mogą bardzo czuć się uwiązane w takim negatywnym sensie do pewnych osób lub sytuacji. Mogą na przykład być związane z osobami, które mają problemy z nałogami. I to im będzie ciążyć, prawda? One już będą chciały z-, y, zmienić tą sytuację, ale no będą uwiązane, ale też na własne życzenie, bo od takiej osoby zawsze można odejść, ale jednak niekiedy osoby trwają w takich związkach. Więc tu będzie takie uwiązanie, takie, no rybki będą się czuły tak jakby mm, przykute do tej sytuacji lub do tej osoby, ale już będą chciały uwolnić się, bo to przywiązanie zacznie im ciążyć. Co niektóre rybki mogą udać się na jakąś imprezę towarzyską, na jakieś spotkanie. Może być spotkanie zakrapiane alkoholem i może skończyć się wpadką, bo tutaj też karty pokazują wpadkę. Więc jeżeli ktoś nie życzy sobie potomstwa, to radziłabym uważać. Co karty jeszcze mówią? Karty mówią o tym, że rybki będą rozpamiętywały przeszłość w tym aspekcie, że w przeszłości być może miały jakąś korzystną propozycję. Mogła być to propozycja pracy, propozycja związku, ale rybki ją odrzuciły, bo im się ta propozycja nie podobała i na przykład związały się z panem, który wydawał się bardzo obiecujący, wydawał się taki stateczny, inteligentny, życzliwy, ale okazało się, że jednak ten pan ma diabła za skórą i jednak taki fajny nie jest. Więc w związku z tym rybki mogą myśleć o tych zaprzepaszczonych szansach, o tej, o tych niewykorzystanych szansach w przeszłości. Mogą to po prostu rozpamiętywać. Generalnie rzecz biorąc, będą też się czuły w takim zawieszeniu, że będą miały poczucie, że one utkwiły w pewnej sytuacji, nie mogą teraz tych dużo, nie mogą dużo w swoim życiu obecnie zmienić i będą miały taki depresyjny trochę nastrój, ale karty radzą, aby na tą całą sytuację spojrzeć z zupełnie innej perspektywy i to po prostu to spojrzenie z innej perspektywy da, przyniesie rozwiązanie sytuacji, przyniesie korzystne rozwiązanie problemu. Co poza tym? Poza tym rybki, karty mówią, aby tutaj wyciągam karty Oracle i ta karta mówi: jesteś wystarczająco dobra, jesteś wystarczająco dobry. Więc jeżeli na przykład ktoś będzie rybkom zarzucał, że one nie są dobre, one mm, nie są wystarczająco dobre, na przykład do związku, do pracy, to to jest nieprawda, bo akurat rybki są wystarczająco dobre i, i do tego związku, i do tej pracy, że ktoś będzie chciał być może obniżyć ich wartość, obniżyć ich samoocenę, więc rybki nie powinny do tego dopuścić. Poza tym jakakolwiek sytuacja rybki spotka w lutym, powinny one do tej sytuacji starać się wnieść pozytywne emocje, ponieważ i pozytywne emocje i wiarę, że tą trudną sytuację można rozwiązać w sposób pozytywny, czyli rybki będą musiały pozostać optymistyczne i też nie będą mogły, będą musiały też spojrzeć na pewne rzeczy z dystansem i z poczuciem humoru, bo w przeciwnym razie one po prostu będą się zadręczać. Więc tutaj jest wskazany pozytywny humor, optymistyczne spojrzenie. Co jeszcze? Co niektóre rybki mogą niestety wylądować w szpitalu z powodu na przykład problemów z kręgosłupem i w tym szpitalu będą się nudzić, będą na przykład miały poczucie, że mają tyle rzeczy, tyle spraw do zrobienia, one tkwią w tym szpitalu i są jakby tam uwięzione na ten tydzień czy dwa, więc tutaj też może taka sytuacja się zdarzyć, bo karty to pokazują. Poza tym karty mówią, żeby jeżeli chodzi o pracę, to karty muszą, mówią, że rybki powinny wykazać się kreatywnością i mm, pomimo tego swojego nie najlepszego samopoczucia powinny starać się być członkiem zespołu, czyli e, współpracować z innymi, wykazać się kreatywnością i po prostu te swoje smutki, problemy zostawić w domu. Bo tutaj w pracy będzie oczekiwać się od nich dużej wydajności, kreatywności, odpowiedzialności. Poza tym rzeczy w, w lutym będą dla rybek wydarzać się z dużą szybkością. Te zmiany mogą nastąpić szybko. Zmiany, o których mówiłam wcześniej, zmiany mogą nastąpić szybko. Rybki mogą się ich nie spodziewać, więc będą musiały być na to przygotowane.
Będą musiały po prostu usiąść, spokojnie pomyśleć nad wyjściem z danej sytuacji. Cokolwiek się wydarzy, nie, nie mogą, nie powinny podejmować pochopnych decyzji, tylko mm, mm, przemyśleć opcje, które będą miały do wyboru. Poza tym muszą wykazać się jakby kreatywnością w rozwiązaniu tych swoich problemów i może, jak bo tutaj mam kartę wisielca, one, rybki, będą musiały spojrzeć na wiele spraw z innej perspektywy, z perspektywy, którą, z której dotychczas nie patrzały. I na przykład jeżeli wydarzy się coś bardzo niepomyślnego, mam nadzieję, że tak się nie stanie, to pomimo tego będą musiały spojrzeć na to pozytywnie, no bo tutaj rybki będą w energii wieży. Wieża burzy rzeczy, które były zbudowane na piasku. Coś, co nie miało solidnego fundamentu, się po prostu zawali. Ale wieża ma też pozytywny aspekt, pozytywne znaczenie w tym, przepraszam, w tym wypadku chodzi o to, że jeżeli coś ulegnie zawaleniu, to na gruzach zawsze powstają nowe miasta, nowe budynki, nowe rzeczy. Więc reasumując to czytanie dla rybek, nadchodzą duże zmiany, mogą nadejść duże zmiany, bo to wiadomo, to są tylko karty, to nie wyrocznia. Rybki nie będą w najszczęśliwszym humorze, nie będą w najlepszym humorze, ale one w sumie, te zmiany dla nich wyjdą na dobre, bo po tych wstrząsach rybki się otrząsną i zaczną planować nową przyszłość. Co niektórzy mogą na przykład planować zmianę miejsca zamieszkania, mogą planować podróż, mogą rozglądać się za jakby nową drogą życia, prawda? Bo ten stare, te stare co było, to jej, powiem, że tak, stare życie, ono ulegnie transformacji i w związku z tym rybki jakby będą już przygotowywać się na te nowe zmiany. One się przygotują i one po prostu odwrócą się plecami do tego starego, że z tego marazmu, z tego, z tej yy, depresji, bo tutaj jest nawet można mówić o depresji, bo mamy księżyc z dziewiątką mieczy, więc z tego bardzo depresyjnego nastroju rybki się otrząsną, wstaną i powiedzą: ok, to już jest No to niestety się zawaliło. Ja tutaj wyruszam w nową drogę i rybki zaczną planować nową, jakieś nowe wydarzenia. Być może no po prostu będą planować swoje życie, ale już nie będą budować na tym starym, bo to stare już się zawali. Będą po prostu budować coś nowego, czyli w sumie pomimo tego, że rybki wejdą w ten miesiąc takim, taką negatywną energią, będzie to miesiąc, który w sumie będzie dla nich pozytywny. I tyle. Dzięku-, dziękuję rybkom za uwagę, za czas poświęcony na to czytanie. Mam nadzieję, że czytanie się spodobało. Jeżeli chcą Państwo, to mogą subskrybować, mogą tam jakieś y, komentarze zostawić. A teraz sobie wymyśliłam, że na przykład jeżeli y, komuś z Państwa podoba się to czytanie i chcieliby y, uzyskać ode mnie darmowe czytanie, to ja będę tam raz na miesiąc jakieś osoby, które ten kanał będą subskrybować, być może zdecydują się zostawić jakiś komentarz, to wśród tych osób będę losować jakąś osobę albo dwie i po prostu przez e-maila odpowiadać na Państwa pytania na podstawie kart Tarota. Wiemy jednak, że to tylko tarot, to są jakieś wskazówki dla nas, to nie jest wyrocznia, ale tak z ciekawości zawsze można sobie sprawdzić, co te karty Tarota mówią. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia w marcu.